Kolejną progresją, którą, od której czasami zaczynam przy tendinopatii więzadła rzepki, jest split squat. I generalnie tutaj dążymy do tego, żeby wychodzić jak najgłębiej kolanem do przodu, stopniowo, ale jeśli jest dolegliwość bólowa, to możemy stopniowo zacząć od troszkę krótszego zakresu i stopniowo przechodzimy do coraz, coraz to głębszego. Staramy się też schodzić wolno. Ja rekomenduję około trzech sekund w fazie ekscentrycznej, czyli w dół i wracamy. Dodatkowo tutaj też pracujemy unilateralnie, skupiamy się stricte na tym kolanie, które jest z dolegliwościami bólowymi oraz przy okazji też poprawiamy mobilność. Ok, potem możemy dołożyć też